Wolisz wydać dwieście czy dwa tysiące złotych?
W ubezpieczeniu samochodu możesz sobie wykupić ubezpieczenie szyb i to kosztuje zawsze co roku mnie dwieście złotych. No więc to jest całkiem dużo, bo szyba do normalnego auta kosztuje pewnie z pięćset, plus jakaś tam usługa, no powiedzmy, że może kosztować to sześćset złotych, siedemset, więc gdybym miał szybę za tyle, to bym to olał, tak? No bo raczej nie wymieniam szyby co trzy lata. Natomiast szyba w moim samochodzie akurat kosztuje dwa tysiące chyba trzysta, wiem, bo akurat wymienialiśmy ostatnio, a P Z U pokrywa do dwóch tysięcy. No więc jeżeli ja płacę dwieście złotych, a szyba kosztuje, no wypłacając na nią dwa tysiące, to nie ma szans, żeby mi raz na dziesięć lat taka szyba nie pękła. Po prostu nie ma szans. Mi się już wielokrotnie zdarzył jakiś pajączek, jakieś pęknięcie. To się zdarza częściej raz na dziesięć lat, a im masz auto niższe na przykład, czy szybsze, no to tam szansa rośnie, że jakiś tam kamyczek ci uderzy i tak dalej. Więc po prostu w praktyce ja jestem tutaj wyjęty trochę ze statystyki, czyli ktoś, kto ma Forda Fiestę, gdzie tam kosztuje powiedzmy szyba czterysta złotych i ktoś, kto nie